Dzień dobry, witam Was ponownie w mojej magicznej kuchni. Zrobiło się chłodno, jesiennie, kolory za oknem cudowne, a ja Wam chcę zaproponować dzisiaj najprostszą zupę na świecie. Ale czy to będzie tak naprawdę najprostsza? Zobaczycie. Oczywiście będzie po mojemu, a gotujemy dzisiaj zupę cebulową. Co będzie nam potrzebne do tej zupy cebulowej? Ja mam cztery kilogramy cebuli, ale myślę, że wykorzystam w granicach dwóch i pół do trzech. Do tego mam szczypiorek, tak jak widzicie jest to dymka. Będę miał bagietkę, aby wzbogacić smak naszej zupy. Ser. Ja wybrałem dzisiaj dojrzewającą goudę. Dla podkręcenia smaku koniak. Możecie użyć białego wina. Ja dzisiaj użyję koniaku. No i zioła. Mamy koperek, mamy pietruszkę. Dobre masło, bo podstawą wyciągnięcia dobrego smaku z cebuli jest dobry tłuszcz. Ja użyję dobrego wiejskiego masła. No i sól i pieprz. I jakby bazą, taką podstawą, którą musicie przygotować dzień wcześniej, jest bulion. Do Was należy decyzja, czy to będzie bulion warzywny. Wtedy nie oszczędzacie na warzywach, przygotowujecie go przynajmniej z trzech, czterech tak zwanych porcji włoszczyzny, albo używacie bulionu tak do rosołu. Ja użyję, żeby wzbogacić smak zupy. Zrobiło się chłodno. Niektórzy z Was odwiedzają swoich bliskich już na cmentarzach, więc myślę, że po przyjściu rozgrzewająca będzie ta zupa, więc użyłem bulionu mięsnego. Do przygotowania bulionu mięsnego, tak na rosół, zużyłem dużą włoszczyznę, naprawdę dużą, myślę, że taka tradycyjna razy dwa. I do tego dwóch rodzajów mięsa, mięsa z kurczaka i mięsa wędzonego. W moim przypadku to była noga z wędzonego kurczaka. Możecie użyć szponder wołowy, możecie dodać troszeczkę mięsa z indyka, dowolność. Im większa ilość mięsa rodzajów, tym wasz wywar będzie bardziej esencjonalny, bardziej tłusty, ale też i smakowy. Dlaczego dodałem wędzonego mięsa odrobinkę? Dlatego, żeby cebula jest sama w sobie dosyć nijaka, jest pikantna, jest ostra, ale już takie jesienne zupy, aby podkręcić ich smak, aby dodać takiej pikanterii i jakby gęstszego, bogatszego smaku, dobrze jest użyć mięsa właśnie wędzonego, mogą być to żebra wędzone, ale tak jak ja powiedziałem, użyję, użyłem mięsa drobiowego wędzonego. No i taki bulion musicie przygotować dzień wcześniej. Wolniuteńko musi się ugotować. Wy-, wyławiamy wszystkie warzywa, całe mięso, schładzamy bulion i to będzie baza do naszej e, zupy cebulowej.
Dobrze, przechodzimy do naszego gotowania. Bulion przygotowany czeka, a my zaczniemy od obierania cebul. Żmudna praca, możecie sobie w tym czasie pomyśleć, pomedytować. Obieramy cebulki z łupinek. Ja tam specjalnie się nad tym nie rozwodzę, po prostu ściągamy łupiny. I tak około tych, tak jak powiedziałem, dwa i pół do trzech kilogramów cebul. I cebulę kroimy, są dwie szkoły. Albo kroimy bardzo drobno, ale to wtedy łatwiej robić się krem. Ja po prostu kroję na takie pół piórka. Im grubsza ta cebulka, tym będzie bardziej fajnie wyglądała w zupie. Oczywiście ona się rozgotuje, będzie mięciutka, ale będzie przy okazji też wyczuwalna. I w ten sposób cierpliwie kroimy wszystkie cebule i będziemy je ładować do naszego garnka. Na sam spód rozgrzewamy masło. Musi się ono no, dobrze roztopić, nie przypalić absolutnie, sklarować i wtedy na tak sklarowane masło wrzucamy naszą cebulę etapami i podpiekamy, blanszujemy do momentu, kiedy puści odrobinę soku. Dopiero wtedy delikatnie solimy, ale tylko delikatnie. Pamiętajcie, że już bulion jest przyprawiony, ma i sól, i pieprz. Całe finalne doprawianie będzie po ugotowaniu naszej zupy. I tak całe dwa i pół do trzech kilogramów cebuli blanszujemy w dużym garnku. Jak już to jest, jak cebula jest już miękka, dolewamy stopniowo nasz bulion i doprowadzamy do wrzenia całą zupę. Dobrze, tak jak powiedziałem, na spód kładziemy masło, taką słuszną porcję. Myślę, że tak e, z ćwierć kostki masła to jak najbardziej. To będzie tak naprawdę jedyny tłuszczyk, który będzie w naszej zupie. I dokładamy cebulę. Zmniejszamy gaz, ponieważ nie chcemy, żeby się przypaliło. I zaczynamy całą naszą operację duszenia cebuli. Kochani, i w ten sposób dobrnęliśmy prawie do finału, ledwo widzę, ale wiecie, to jest oczyszczenie przy okazji, przez łzy. Skroiliśmy dwa i pół kilograma cebuli, tak w pół piórka. Już nam się część ładnie blanszuje i za chwilkę przejdziemy do dolewania naszego bulionu. Więc zapraszam do drugiej części mojej kuchni.
No i dokładamy resztę naszej cebuli do już blanszowanej w naszym głównym naczyniu. Pamiętajcie o tym, aby dobrze mieszać całą cebulę, żeby się w miarę równomiernie blanszowało to wszystko, a nie, przypie-, nie przypaliło, nie przypiekało. Zupa, zupa cebulowa jest zupą jasną, nie powinna być właśnie cebula spalona, bo doda takiej niepotrzebnej goryczy. Jak zobaczymy, że większość tej cebuli jest już taka mięciutka, szklista, to wtedy delikatnie solimy i dolewamy nasz bulion, e, do środka. Dobrze. Sprawdzamy naszą cebulkę, jest już ładnie zblanszowana, cała jest szklista i delikatna. I w tym momencie solimy. Pamiętajcie, że to jest tylko takie wstępne solenie, aby puściło nam troszeczkę soku. Troszeczkę pieprzymy. Ja używam kolorowego pieprzu ze względu na to, że jest najbardziej aromatyczny i jest po prostu różny. Tutaj mamy różne mieszanki i pikantnego pieprzu, takiego i łagodniejszego, i zielonego. Myślę, że tyle wystarczy. I dodaję troszeczkę kurkumy. Podkręci nam troszeczkę kolor zupy, ale doda nam również trochę pikantności i sporą ilość oregano. Wspomoże nam trawienie. To jest dosyć ciężka potrawa, więc zioła potrzebne. Na koniec gotowania dołożę jeszcze koper i troszeczkę pietruszki, a to bardziej dla dekoracji. Mieszamy dokładnie całą cebulę z, z ziołami i z przyprawami. Nabiera pięknego, lekko żółtego koloru. I to jest fajne, bo kolor też daje nam energetycznego powera. Wtedy zupa nie jest taka jaśniusieńka. Kolor mojej zupy będzie taki troszeczkę pistacjowo-żółty, ale to dobrze. I w tym momencie dolewamy nasz bulion. Ja myślę, że na tą ilość wlewam około półtora litra bulionu. I mieszamy naszą zupkę. Będzie dosyć gęsta, ale to dobrze, bo to będzie, e, troszeczkę konsystencji takiej fasolki po bretońsku, rzadszego kapuśniaka. Bardzo dobrze, bo tak na dobrą sprawę, e, całą treścią zupy, e, cebulowej jest tak naprawdę cebula. Dodajemy do tego oczywiście grzanki, później troszeczkę sera, ale to jakby dla podkręcenia i wykończenia smaku całej naszej zupy. Nie ma tutaj żadnych innych, e, zi-, e, warzyw, tylko właśnie cebula. Musi być wtedy bardziej treściwsza.
Przykrywamy i gotujemy około dwudziestu pięciu minut do pół godziny. Wtedy próbujemy, czy cebula jest y, miękka. Dobrze jest, jeżeli wyczujemy moment, że cebulka jest taka lekko jeszcze chrupiąca, ale już ugotowana, żeby nie była z cebulą surową. Wtedy jest, no, to nie jest smaczne. Zupa nam się gotuje, a my w trakcie wykonamy grzanki do zupy. Bardzo prosta rzecz. Ja wybrałem bagietkę żytnią. Kroimy je, tą bagietkę w takie kawałeczki, mniej więcej centymetrowe, półcentymetrowe, to wszystko zależy od Was. I na suchej patelni, ewentualnie z dodatkiem odrobinki, ale odrobinki masła, będziemy piec nasze grzanki. Grzanki będą dobre, jak będą takie zrumienione, podpieczone, zresztą zaraz Wam pokażę. Myślę, że na jedną porcję, czyli jakby na jedną, na jeden talerz zupy dla jednej osoby, to takie trzy grzaneczki będą wystarczające. Dobrze, dodam odrobineczkę masła, ale to jest naprawdę, słuchajcie, odrobinka. Tylko tyle, żeby nasza patelnia była lekko nawilżona. I kładziemy nasze grzanki. I tak naprawdę wysuszamy. One powinny być chrupiące. Gaz dosyć mocny, dosyć duży, żeby te grzaneczki po prostu przypiekły się na tyle, ile jest to możliwe, mocno z dwóch stron, do takiego ściemnienia pieczywa. Dobrze, sprawdzamy naszą zupę. Pięknie wrze. Musimy sprawdzić, czy cebulka jest już ugotowana. Pamiętajcie, że nim wlejecie alkohol, czy to będzie koniak, czy to będzie wino białe, najlepiej półwytrawne lub wytrawne. Jeżeli wino, to dwie na taką ilość, czyli dwa litry płynu i dwa i pół do trzech kilogramy cebuli, dwie do trzech szklanek wina, półwytrawnego lub wytrawnego, ale w momencie wtedy, kiedy cebula jest już miękka, ugotowana. Tak samo z koniakiem. Ja wleję około takiej pół szklanki koniaku mniej więcej. E, dlaczego istotne jest, żeby cebula była ugotowana? Bo w momencie, kiedy wlewacie alkohol, ta cebula się zetnie, będzie twarda, bo nie będzie. Tak istotne jest wlanie alkoholu w momencie, kiedy cebula jest miękka, ponieważ wlanie alkoholu do z naszej zupy spowoduje ścięcie się tej cebuli i już ta cebula więcej się nie ugotuje, ona nie zmięknie, więc istotne jest, żebyście sprawdzili, że cebula na pewno jest ładnie ugotowana. Zupka wydaje się być już prawie gotowa. Sprawdzę cebulkę.
Myślę, że jeszcze cztery do pięciu minut i będę wlewał alkohol. Dobrze, nasze grzanki gotowe. Przekładamy je z patelni, żeby ostygły. Są bardzo mocno zrumienione, ale nie bójcie się. Ten stopień y, przyrumienienia jest jak najbardziej dobry, wskazany do naszej zupki, ponieważ to będzie jedyny mocniejszy akcent, ale one w naszej zupie również i zmiękną. I mamy tak przygotowaną naszą zupkę. Zupa jest, gotowała się około trzydziestu pięciu minut. Jest bardzo aromatyczna. Dzięki kurkumie ma lekko złocisty, zielonkawy wygląd. Dodaje takiego, i od samego patrzenia dodaje energii i ciepła. Teraz dokończę, uzupełnię smakowo naszą zupę. Najpierw wetrę troszeczkę dojrzewającego sera. Jest to gouda. Zagęści nam odrobinkę naszą zupę, ale doda fajnego smaku. Myślę, że tyle wystarczy. Do tego dołożę odrobinkę szczypiorku. Można dołożyć też tą końcówkę zieloną, ale ja dzisiaj tą najlepszą, najbardziej soczystą. Hmm. Odrobinka pietruszki dla dekoracji. Możecie użyć również kolendry. Jest intensywniejsza w smaku. I do tego na brzeg nasze grzanki. Grzankami możecie dogryzać, dojadać, ale możecie również pozwolić, aby się lekko nasiąknęły zupą i możecie je również po prostu jeść z całością zupy. Cóż, myślę, że zupa jest rozgrzewająca, jest pachnąca, ma piękny kolor, jest bardzo łatwa w przygotowaniu, a smakuje i rozgrzewa idealnie na takie jesienne i zimowe słoty. Życzę Wam smacznego!
Jasno widzisz cebulę.
Kochani, zakładając odpowiedni sprzęt ochronny, jesteśmy w stanie przekroić dwa i pół kilograma cebuli, no w polocie trzy. Co prawda jasnowidzenie uskutecznić musimy, ale słuchajcie, olejki eteryczne z naszych cudownych cebul nie przychodzą do naszych oczu. Jesteśmy w stanie przezwyciężyć. Dobrze, nasza zupka się gotuje.
<laughs> Nasza dupka się gotuje. My też się gotujemy.
Nasza dupka się gotuje.
<laughs> Z cebulką.
My też.
<clears throat>
Zupa ulega gwałtownemu nagrzaniu.
Przepraszam. Zupa ulega gwałtowne na gwałcie.
Nag...
Zupa na gwałcie. Dobra.
Zupa na gwałcie. Kuźwa, tego nie było.
Uff, dobra. <clears throat> Okidoki.
Powaga. Powaga.
Dobra. Ja będę miała takie oczy, bo ja cały czas mam tą cebulę jeszcze.
Nie, nie, jest bardzo dobrze. Cebula się zetnie po prostu od, od alkoholu i już, nie, i już się nam się nie ugotuje się nam.
<laughs> Teraz myśmy się ścieli. Przepraszam.
No dobrze, ja w najlepszej roli, czyli roli degustatora i słuchajcie, to musi być zupa cebulowa, bo już mam ją w oczach, tak to nazywam. Zresztą ja przy krojeniu cebuli zawsze, tak? To jest mój pierwszy raz, także zobaczymy, jak to smakuje, z czym to się je. Najpierw zobaczymy tego rosołku zupowego. Słuchajcie, czy to w ogóle... No słuchajcie, ja wam powiem tak. Słodka, czuć wysmażane ce- cebulki, bardzo dobra. Zobaczymy, wiecie co, ja w ogóle lubię cebulę, jestem fanką, ja mm, przy wszystkich kanapkach to cebula musi być. Zobaczymy, jak smakuje. <laughs> Pyszna. Jeżeli to jest łatwe w przyrządzeniu, a będę wiedziała, jak obejrzę film, bo dopiero wpadłam na degustację, to myślę, że co będę robiła i podawała dla fanów cebuli. Yy, przepyszna, przepyszna, polecam.